Zadanie 13. Dopasuj podane liczby do odpowiednich punktów na osi liczbowej. Mamy tutaj takie pozaznaczane literkami punkty na osi liczbowej. Mamy stwierdzić, które z tych liczb będą odpowiadały którym punktom. No to tak, jeśli chodzi o te punkty, jak je sobie dopasować, to widzimy, że tak, jeżeli tutaj ta odległość to jest 1, więc tu musi być 2. Tutaj będzie minus 1. Jeżeli mamy liczbę powyżej dwójki, to jeżeli tutaj jest dwójka, no to e musi być 2,6. No nie ma innej opcji. Następna liczba minus 1 i 1 trzecia, no to musi być za minus jedynką, no bo minus jedynka będzie tu, a jeżeli mamy liczbę większą na minusie, to ona będzie na lewo od minus jedynki. Więc to musi być a minus 1 i 1 trzecia. Kolejna liczba 8 piątych, to tu najlepiej sobie wyciągniemy całości, to to jest 1 i 4 piąte. No to 1 i 4 piąte musi być to d, bo 1 i 4 piąte to jest więcej jak 1, ale mniej jak 2. Czyli 8 piątych to będzie tutaj jako d. Minus 7 dziesiątych, to minus 7 dziesiątych to jest liczba ujemna, czyli to będzie b, bo jest mniejsza od zera, czyli na lewo od zera, ale jest większa od minus jedynki, czyli na prawo od minus jedynki, więc to będzie b. I 17 trzydziestych to jest ułamek, czyli jest to liczba mniejsza niż 1, ale większa niż 0, stąd to będzie c.